Tam, gdzie grzebnąłeś przed chwilą, tam szukaj. Siemano majstery. Dzisiaj jedna z dziwniejszych diagnoz, jakich e, dokonałem, ale udało się. Opelek, ciężkie czasy, trzeba opelki robić teraz. Ogólnie <clears throat> silnik ma kilka problemów, ale jeden to był taki powracający, że czasami wpadał w czkawki, wypadanie zapłonów i po prostu nie da się jechać totalnie, a tryb awaryjny, kontrola trakcji i tak dalej, i tak dalej, a czasami jest ok. No i ja tutaj doszedłem do wniosku, że jeszcze yy, korekty są nie takie. Ogólnie świrował czujnik podciśnienia, M A P wymieniony i chciałem i wszystko działało, wszystko działało w tym czasie, kiedy to robiłem. Jeszcze musiałem zmierzyć kompresję. Kiedy wykręciłem świece, które były dosyć mocno wkręcone. Nie lubię tego, kiedy no, nie da się prawie odkręcić świecy, ale odkręciłem, wszystko ok. Zmierzyłem kompresję, wkręciłem świecę tak jak były, założyłem cewkę. Samochód chodzi jak traktor. Zapłon wypada, lekko wbije się gaz, jest ok, ale jak chce się jechać, po prostu nie jedzie, nie ma mocy, zero po prostu. No i mówię, no co, no wyciągnąłem cewkę, wykręciłem świecę. Czyżby cewka, która już i tak jest nowa? Mm, ale no nie, trochę mi się zeszło z tym. Jeszcze parę innych rzeczy znalazłem, ale co się okazało? Tutaj widzicie trochę starych, trochę nowych świec, wymieszane komplety, bo jeden komplet świec był, te trochę gorsze tutaj, był w podłokietniku. Nowe jakiś czas temu były wymieniane, ale tak samo mocno były dokręcone, jak widać tutaj. Nie wiem, czy widzicie. O, wszystkie porcelanki, praktycznie siedemdziesiąt procent z tych świec jest do wyrzucenia, bo magik przede mną dokręcił stare, także pękły. Przez to wypadał zapłon, przez to wymienił cewkę. Później wymienił nowe, ale powiedzmy, że było ok. Chyba wydaje mi się, że jedna któraś tam była lekko pęknięta i mogła przebicia robić. Ale kiedy ja ruszyłem te świece, no to pękły jeszcze znowu, jeszcze bardziej. Także te stare świece też były dokręcone na maksa. Kiedy ja je ruszyłem, po prostu pękły jeszcze bardziej i się zaczęło. No i trochę mi się z tym zeszło, ale tak jak majster Cebula mówił, cewki, świece, wiązka. No trochę mnie rutyna zjadła, ale doszedłem, o co chodzi. I teraz takie info. No dużo ludzi pyta, troszkę mnie irytuje to pytanie, ile newtów trzeba, żeby tę, te świece dokręcić. Pamiętajcie, że żeby dokręcić yy, świecę, nie potrzeba żadnego klucza dynamometrycznego, tylko wystarczy na przykład przeczytać, co jest napisane na opakowaniu. Tu macie zaznaczone Świecę z taką podkładką, świecę z taką podkładką i po prostu dokręcacie świecę prawie powiedzmy palcami i potem ewentualnie robicie albo dwie trzecie obrotu, aż złapie i tyle, albo tam jakaś jedna szesnasta, czy tam jedna ósma obrotu, zależy. No ale wszystko jest napisane na opakowaniu. Zwykły klucz, e, jedna druga cala, przedłużka, nasadka i tyle. Nie trzeba żadnych tam newtów, cudów, no chyba że ktoś nie ma wyczucia w łapie. No i tak to się skończyło, że no takie proste rzeczy można spieprzyć i później no dramat, nie da się jechać. Tu mam nowe świece, wykręciłem, bo jeszcze raz będę musiał robić inne zabiegi, gdyż ten silniczek ma trochę słabą kompresję. Nie wiem, czy to się w ogóle da uratować. Także będziemy używać polepszatorków. Do środka jest zalany na razie taki dosyć mocno żrący do czyszczenia dolotów yy, ten specyfik, ale myślę, że da radę, jeżeli to są pierścienie, bo robiłem co prawda te szczelności, nie słyszałem na zaworach, ale no mogą być pierścienie troszkę już nie halo i no niestety może to wiele nie dać. Później może płukankę jeszcze zrobimy, bo ogólnie filtr, który stąd wykręciłem, zobaczycie tutaj na zdjęciu, wyglądał dramatycznie już po chyba no niecałym roku od wymiany, o ile wymienili, bo ten papier, który wyciągnąłem, to był jak szmata. To tyle w temacie, majstry. Prosty film, jak dokręcać świece. Bez żadnych cudów, bez niczego. To, że mocniej wkręcicie świecę, to tylko może zrobić źle, bo w pewnym czasie, po pewnym czasie możecie jej wcale nie wykręcić. E, zepsujecie gwint i no praktycznie albo głowicę do roboty, albo jakieś kombinowanie, robienie gwintu od góry, co się wiąże z opiłkami. No są sposoby, ale to jest taka, wiecie, taka metoda. A dwa, że jak za słabo dokręcicie, no to się poluzuje i zacznie też psu-, psuć gwint, zacznie kompresja wypadać, przegrzewać i tak dalej, i tak dalej. Także pamiętajcie, bez żadnych tam niutków, wystarczy przeczytać instrukcję, czy to dwie trzecie obrotu, tu akurat poszło bez problemu na dwie trzecie obrotu, złapała yy, podkładka, podkładka się zgniotła i, i tyle. To za pierwszym razem. Później no to już trzeba na wyczucie, bo ta podkładka jest zgnieciona. Powinno się użyć nowych świec, ale nie przesadzajmy. Ja u siebie w silniku wymieniałem świece, znaczy wymieniałem, wyciągałem, wkręcałem chyba kilkanaście razy bez problemu N G K. Co prawda te są z Francji, dużo ludzi narzeka, że porcelanki mogą pękać, mogą się kruszyć, ale wiecie jak to jest. Ktoś tam dowalił newtem, a potem zwala na producenta, także też trzeba uważać.
Na takie e, opowieści dziwnej treści. No mi się jeszcze nie zdarzyło odpukać. Jeżeli się zdarzy, będę wiedział już teraz, jak to się objawia. Tam, gdzie, czyli tam, gdzie grzebnąłeś przed chwilą, tam szukaj. Tyle w temacie. Dzięki, łapka w górę e, i trzymajcie się ciepło. Na razie, hej.